Ciężko będzie mi zachować obiektywizm dzisiaj, bo będziemy rozmawiać o samochodach sportowych bliskich memu sercu. Dzisiaj na torze w Kielcach testowaliśmy najnowsze Renault Clio, wyposażone w silnik dwulitrowy, bardzo szybki samochód, no i rodzynek, jedyny w swoim rodzaju, Renault Clio V6, samochód stworzony, można powiedzieć, do ścigania się. Rozpocznę od wersji salonowej samochodu wyposażonego w dwulitrowy silnik. Jest to auto bardzo sprawne, samochód naprawdę bardzo, bardzo szybki, dysponujący dużą mocą. Auto bardzo lubi wysokie obroty. Bardzo dobra pozycja za kierownicą. Zawieszenie w tym samochodzie na pewno twarde. Na pewno nie jest to auto, które ma tendencję do kołysania się. Można stwierdzić, że nawet w pewnych sytuacjach za twarde. Natomiast twardość ta wybaczana jest w momencie, kiedy poruszamy się po ciasnych zakrętach lub zaczynamy jechać szybko tym autem. Na ciasnych zakrętach toru w Kielcach samochód spisywał się doskonale, naprawdę bardzo posłusznie reagował na ruchy kierownicą. Samochód ma tendencję do prowadzenia się jak go-kart. Nie chce ślizgać się ani tylną, ani przednią osią. Samochód bardzo dobrze wypadł w próbie hamowania, w próbie szybkiej zmiany pasa. Auto bardzo energicznie reaguje na ruchy kierownicą. Oczywiście nie ma ten samochód zbyt wiele przestrzeni wewnątrz, ciężko wsiada się z tyłu do samochodu, natomiast jest to auto na pewno dające dużą frajdę z jazdy, szczególnie kiedy zaczynamy silnik kręcić powyżej 4000 obrotów. Ten samochód jest dość nietypowy, bo wyposażony w silnik 3-litrowy, auto bardzo mocne i w porównaniu z samochodem dwulitrowym samochód ten nie lubi tak wysokich obrotów. Auto w zasadzie optymalnie pracuje w zakresie do 5000. Samochód świetnie hamuje, bardzo dobrze prowadzi się w ciasnych zakrętach. To jest auto bardzo szerokie. Trudno w nim mówić o wygodzie. Auto stworzone, można powiedzieć, do ścigania się. Nie ma foteli z tyłu. Zamiast foteli jest potężna komora, w której znajduje się bardzo mocny silnik. Auto bardzo głośne w środku.
Natomiast dla koneserów jest to na pewno gratka, bo silnik bardzo przyjemnie bulgocze. Auto bardzo trudne w prowadzeniu, to trzeba podkreślić. Samochód bardzo krótki, napędzany na tylnią oś, co powoduje, że przy gwałtownym dodaniu gazu samochód ma tendencję do ślizgania się osi tylnej i to bez względu na to, czy poruszamy się po ciasnych, czy po szybkich zakrętach. Jak również trzeba bardzo ostrożnie operować kierownicą podczas na przykład szybkiej zmiany pasa ruchu czy próbie slalomowej. Auto cały czas ma tendencję do ślizgania się tylnią osią. Ten samochód to samochód dla konesera i dla konesera, który będzie wiedział, co z tym samochodem należy zrobić. Dla osoby, która naprawdę potrafi jeździć samochodami.